And you forget about the glory of life.
Zapomniałaś o blaskach życia.
This is a gift, Susan. Every day is a gift.
Życie to dar, każdy jego dzień.
Some people abuse it.
Choć niektórzy je przekreślają. Wiem, że ty szukasz w nim sensu.
And I know you see. And it must so hard.
To musi być bardzo wyczerpujące.
And I pray to God every day that he would just show you the good things.
Codziennie proszę Boga o to, by pokazywał ci tylko dobre rzeczy.
You're a good thing.
Jesteś dobra.
You've always been a good
Zawsze taka byłaś.
I remember when you were born.
Pamiętam, jak się urodziłaś.
Now that was a miracle.
To był dopiero cud.
Oh, couldn't believe that
Nie mogłam uwierzyć, że to się w końcu stało.
God created you inside of me.
Bóg stworzył cię wewnątrz mnie.
A child, a daughter.
Dziecko, córeczkę.
And when the doctor put you in my arms,
Kiedy wzięłam cię na ręce, byłaś dla mnie najcudowniejszym stworzeniem na świecie.
I remember thinking you were the most incredible thing in the whole world. <laughs> Oh, we know a lot of things about the world.
Wiemy sporo o świecie.
We have technology, medicine, but something as beautiful and perfect as a newborn child, that can only come from God.
Mamy technikę, medycynę. Ale coś tak pięknego jak nowonarodzone dziecko może pochodzić tylko od Boga.
The miracle of life.
Cud życia.
How are you doing?
Jak się czujesz?
You okay?
Wszystko w porządku?
Oh, when my baby grew,
Kiedy dziecko zaczęło rosnąć, moi ludzie byli źli.
my people, I know have husband.
Wiem, że powinnam mieć męża.
My mother and my father take me away.
Rodzice zabrali mnie z wioski.
I talk to God.
Pytałam Boga,
Why he no love me?
czemu mnie nie kocha?
Why he make baby?
Czemu stworzył dziecko?
Gino say you help
Gino powiedział, że mi pomożesz.
me to Chichen Itza.
Pomożesz mi dostać się do Chichen Itza?
That's why I'm here.
Po to tu jestem.
That's where we're going.
Właśnie tam jedziemy.
Oh, gracias.
Dziękuję. Villa Hermosa w Meksyku. 10 godzin do końca świata.
Hello?
Dad!
Tato?
Sarah?
Sara?
Are you all right?
Jesteś cała?
Yeah, I'm fine.
Nic mi nie jest.
Okay, listen to me. Listen to me very carefully.
Posłuchaj mnie uważnie.
Wherever you are, just take cover and stay put.
Gdziekolwiek jesteś, znajdź schronienie.
I'm coming down there to get you.
Dad, you're breaking up a little bit, but listen to me.
Tato, coś przerywa.
I can't stop now.
Nie mogę się nigdzie zatrzymywać.
I have to get to Chichen Itza.
Muszę dojechać do Chichen Itza. Co?
Chichen Itza, no, honey.
Chichen Itza? Nie, kochanie.
Not Chichen Itza. That's on the Yucatan coast.
Nad wybrzeżem tworzy się potężna burza.
There's a huge storm brewing right up.
Dad, I can't.
Tato, nie mogę.
Dad, you're
You gotta
Coś przerywa.
breaking up.
cover indoors.
Dad, I can't hear you.
Nie słyszę cię.
No, it's not safe there. Find cover indoors.
Znajdź jakieś pomieszczenie, rozpal ognisko, bo będzie bardzo zimno, a burza będzie coraz silniejsza.
Find some wood. Burn it to keep warm, because I'm telling you, honey, it's going to get colder, and this storm is going to get stronger.
Dad, if you can hear me, I can't explain it, but I have to get to people at Chichen Itza.
Nie mogę ci teraz tego wyjaśnić, ale muszę dotrzeć do Chichen Itza.
Honey, you're breaking up.
Co? Coś przerywa.
Dad, can you hear me?
Sarah!
Słyszysz mnie?
Sarah!
Dad.
Listen, I'm coming to Chichen Itza, so just
Jadę do Chichen Itza.
Dad. Dad, I love you.
and I love you.
Kocham cię.
I love you.
Ja też cię kocham.
Honey?
Kochanie? 100 kilometrów na północ od Zatoki Meksykańskiej, 8 godzin do końca świata.
I've never seen anything like this.
W życiu czegoś takiego nie widziałem. Może być niebezpiecznie?
She'll make it. It's bumpy ride.
Damy radę. Najwyżej trochę nas wytrzęsie.
And I want you to know I Jim.
Doceniam to, co robisz, Jim.
I don't know what I'd do if I lost Sarah, too.
Nie wiem, co bym zrobił, gdybym stracił jeszcze Sarę.
It's hard losing somebody you love.
To straszne stracić kogoś bliskiego.
He died almost 10 years ago, and it still hurts sometimes.
Trudy zmarła prawie 10 lat temu, a czasem jeszcze mi ciężko.
Then I feel her looking down at me.
Czuję, że patrzy na mnie z wysokości.
I know she's all right.
Wiem, że jest jej dobrze.
And when Jess was in the hospital, she said everything was fine.
Gdy Jess była w szpitalu, mówiła, że wszystko jest dobrze, że Bóg nad nią czuwa.
God was with her. And I prayed and
A ja modliłem się.
prayed and I prayed and I prayed for him to make her better.
Modliłem się bez końca, żeby ją uzdrowił.
I just wanted God to save her.
Błagałem, żeby ją ocalił.
He died.
Niestety umarła.
He took her.
Zabrał ją.
I can't tell you why your Jess died.
Nie powiem ci, dlaczego Bóg ci ją zabrał. Ale na pewno nie chciał cię skrzywdzić.
God was not trying to hurt you. It's not what happened.
Nie o to chodziło.
There's things in this world that are just impossible to understand.
Są rzeczy, których nie sposób pojąć.
They're hard and they're painful things, but I do believe they happen for a reason.
To trudne i bolesne sprawy. Ale moim zdaniem nie zdarzają się przypadkiem.
I think they teach us something.
Czegoś nas uczą.
They take us down a different path.
Wprowadzają nas na jakąś inną drogę.
Hold on to something.
Złap się mocno.
Hold on.
Uważaj. Trzymam się. No, dalej.
All right. What's the matter?
Żyjesz?
Just didn't quite know what you meant when you said.
Teraz już wiem, jak może wytrząść.
It's so cold.
Strasznie zimno.
We're almost there.
Jesteśmy prawie na miejscu. Jeszcze kawałeczek.
Frank,
Frank?
no matter what happens, you gotta promise me you get this cross to the pyramid.
Obiecaj mi, że bez względu na wszystko zaniesiesz krzyż do piramidy.
We'll get there, Trish.
Dojdziemy tam razem.
Promise me.
Obiecaj mi.
I don't know how much further I can go.
Nie wiem, ile jeszcze wytrzymam.
We'll make it.
Damy radę. Merida, Meksyk. 120 km od Chichen Itza. 3 godziny do końca świata.
Well, this is it.
Dolecieliśmy.
Aren't you coming?
Nie idziesz ze mną?
No.
Nie.
This is as far as I go.
Tu kończę trasę.
What? You can't fly back now.
I tak teraz nie wrócisz.
The storm will be too intense.
This is your journey.
Burza się wzmaga. To twoja podróż.
I was just supposed to get you
Ja miałem cię tu dostarczyć.
See, I don't understand.
Nie rozumiem.
trusting God and pray to him.
Zaufaj Bogu i módl się do Niego.
He will show you.
On wskaże ci drogę.
I'll try.
Spróbuję.
See that car?
Widzisz tamten samochód?
Keys are in it. It's all been taken care of.
Kluczyki są w środku. Wszystko przygotowane.
What?
Co?
How did you manage to get
Lloyd,
Jak to zrobiłeś?
that car?
Powodzenia.
good luck.
Okay, thank you for everything.
Dziękuję. Za wszystko.
O nie.